To nawet nie jest taka dla nas, nie jest to taka zła informacja, bo jeszcze raz przypominam, że takim fundamentem, najtwardszym jądrem tego porządku było strategiczne partnerstwo rosyjsko-niemieckie. A co to jest strategiczne partnerstwo rosyjsko-niemieckie? No to są szczęki i madła, które się zaciskają wokół naszej głowy. I jeżeli się zaciskają, to my już nie możemy ruszać głową o tak, tylko możemy tak. I to jest ta różnica. Nie była to zła wiadomość, no ale nigdy nie ma idealnych wiadomości, bo każda ma swoją, każdy medal ma swoją drugą stronę i druga strona jest taka, że w tej chwili w Europie nie ma żadnego porządku politycznego. Sytuacja jest płynna, co może rodzić rozmaite pokusy. No i rodzi. No i rodzi rozmaite pokusy. Proszę Państwa, w jaki sposób prezydent Obama wysadził w powietrze polityczny porządek lizboński? No w taki, że zapalił zielone światło dla przewrotu politycznego na Ukrainie, którego nieukrywanym wcale celem było wyłuskanie Ukrainy z rosyjskiej strefy wpływów, a więc no, wysadzenie w powietrze porządku lizbońskiego. I to ta decyzja prezydenta Obamy o wysadzeniu w powietrze politycznego porządku lizbońskiego oznaczała zarazem zresetowanie swojego poprzedniego resetu z dwa tysiące dziewiątego roku. Stany Zjednoczone wróciły do aktywnej polityki w Europie Wschodniej i to takim wejściem smoka, co oznaczało, że Polska ponownie przechodzi pod kuratelę amerykańską spod kurateli strategicznych partnerów. Przechodzi pod kuratelę amerykańską. A co się dzieje, kiedy jakieś państwo przechodzi pod kuratelę dużego mocarstwa? O, różne rzeczy się wtedy dzieją, ale między innymi to duże mocarstwo odpowiednio kształtuje scenę polityczną w tym państwie pod kątem potrzeb swojej polityki w tym rejonie. No i w jaki sposób kształtuje? Amerykanie nawet używają takich określeń w publicystyce w taki sposób, że forsuje, for, foruje do władzy tak zwanych naszych sukinsynów, a sukinsynów jakichś takich nie naszych, to zmiata z tej sceny albo całkiem, albo przynajmniej z pozycji lidera. No i jak Państwo pamiętacie, liderem polskiej sceny politycznej było polityczna ekspozytura stronnictwa pruskiego, Platforma Obywatelska.
I ale co się stało? Jest, jak tylko prezydent Obama wysadził w powietrze polityczny porządek lizboński, to natychmiast trzej kelnerzy zawiązali straszliwy spisek przeciwko trzeciej Rzeczypospolitej i zaczęli podsłuchiwać dygnitarzy Platformy Obywatelskiej. Tylko tych. I w różnych tam knajpach pod Pluskwami i gdzie indziej w Warszawie podsłuch- nagrali dziewięćset godzin rozmów intymnych dygnitarzy Platformy Obywatelskiej, a nawet dodatkowo siedemset godzin rozmów przeprowadzanych w rezydencji pana premiera Donalda Tuska, gdzie kelnerzy mają ograniczony tam dostęp. Nie mogą tak hulać jak tornado, więc podejrzewam w związku z tym, że kelnerom pomagali jacyś pierwszorzędni fachowcy, bo inaczej to chyba by im się to nie udała ta sztuka. No i od początku roku dwa tysiące czternastego te rewelacje podsłuchane i nagrane zaczęły przeciekać do mediów, niezależnych mediów głównego nurtu, kompromitując stopniowo coraz bardziej kompromitując polityków Platformy Obywatelskiej. No tak, że notowania Platformy Obywatelskiej zaczęły spadać, bo to trzeba jakoś demokratycznie to rozgrywać, tych naszych sukinsynów i nie naszych, prawda? Trzeba jakieś pozory stworzyć, to opinia publiczna tak tu dokonuje takich wyborów, żeby tam, no, jak to Wojciech Młynarski śpiewał, niech, po co babcię denerwować, niech się babcia cieszy, prawda? No i w rezultacie notowania Platformy Obywatelskiej zaczęły spadać, a notowania Prawa i Sprawiedliwości, które uważam za polityczną ekspozyturę stronnictwa amerykańsko-żydowskiego, zaczęły rosnąć. Widać było, że Polska już na dobre przechodzi pod amerykańską kuratelę. No to takie, taka rzecz nie mogła ujść uwagi bezpieczniaków, czyli starych kiejkutów. Stare kiejkuty no też się zorientowały, że tym razem to już na dobre przechodzimy. No i postanowiły coś zrobić, żeby Amerykanie wpisali na listę naszych sukinsynów również ich. Bo kto nie zostanie wciągnięty na listę naszych sukinsynów, to zostanie wyrzucony w ciemności zewnętrznej, gdzie, jak wiadomo, słychać stamtąd tylko płacz i zgrzytanie zębów. Więc nikt przy zdrowych zmysłach będąc nie chce się tam znaleźć, to jasne. Lepiej być naszym sukinsynem niż takim jakimś nie naszym. I kiedy już I odstąpili od popierania, stare kiejkuty odstąpiły od popierania ekspozytury Stronnictwa Polskiego. Co więcej, proszę Państwa, prezydent Komorowski, który do, w ostatniej chwili dopiero się zorientował, że został, że tak powiem, zostawiony sam sobie. No wpadł w panikę, ja go rozumiem, przecież to każdy by się przestraszył w takiej sytuacji, że ziemia mu ustąpiła spod nóg i on lewituje. I osiemnastego czerwca dwa tysiące piętnastego roku, już po pierwszej turze wyborów prezydenckich, które wskazywały, co tu się będzie działo, że nastąpi podmianka na scenie.